Bardzo serdecznie na tej mszy świętej poświęconej żołnierzom Armii Krajowej. Jak wspominał ksiądz, spotykamy się w 80. rocznicę tego tragicznego wydarzenia. Tragicznego, ale bardzo ważnego z punktu widzenia naszej tożsamości narodowej i najnowszej historii Polski. Wydarzenie było dlatego tragiczne, że zginęło w powstaniu, które trwało 63 dni, około 300 tysięcy warszawiaków i żołnierzy AK, a około 700 tysięcy zostało w czasie i po powstaniu wygnanych przez Niemców tylko z walizkami. Cała lewobrzeżna Warszawa została zniszczona w 90%. Powstanie nie osiągnęło ani militarnego sukcesu, ani politycznego. Militarnie było skierowane przeciwko Niemcom, ale politycznie przeciwko Sowietom, bowiem ważyły się losy suwerenności Polski.